Namaste kochani, przed nami tutorial równowagi na kółku. Zobaczycie również, jakie pozycje pomagają nam przygotować się do utrzymywania tej równowagi. Dziś pozycje typu Bakasana, Tittibhasana oraz sama równowaga na kółku. Jak już wchodzimy do równowagi na kółku, warto jest chwycić je po środku. Najpierw stawiamy sobie pierwszą stopę, mocno wciągamy brzuch, stopę stawiamy palcami lekko na zewnątrz, mocny pępek. Już aktywujesz mięsień poprzeczny brzucha, mula bandę, mięsień dna miednicy i odpychając się od dłoni dostawiasz sobie drugą stopę, tak jak tu widzisz. Dosłownie prawie taka sama praca jest w Bakasanie, w Tittibhasanie, czyli świetliku oraz w Bhuja Pidasanie, czyli we wszystkich asanach równoważnych w utrzymywaniu równowagi na rękach. Cały czas trzymamy dłonie między stopami, patrzymy w jeden punkt, wciągamy brzuch i odpychając się od dłoni zsuwamy sobie wygodnie stopy na wygodny rozstaw. Wciągając brzuch, przenosimy jedną dłoń na zewnątrz lewej stopy, poprawiamy je sobie, utrzymujemy ciężar ciała, środek ciężkości nasz nad stopami. Druga dłoń po drugiej stronie, mocny brzuch, pępek do kręgosłupa i możecie tu się trzymać. W każdej chwili możemy zejść z równowagi, przenosząc znowu dłonie do centrum, między stopy, co zobaczycie. Możecie zostać na początku trzymając się za kółko, albo jak czujecie, że utrzymujemy równowagę, w pierwszym momencie daję dłonie na kolana, wciągam brzuch, ciało będzie lekko balansowało. W drugim momencie próbuję sobie złączyć dłonie na wysokości klatki piersiowej lub twarzy. I w trzecim momencie po prostu unoszę ramiona wyżej. Jak już utrzymuję równowagę i czuję, że kółko mi się nie przewróci. Mocny, mocny pępek. Także to jest moja równowaga na kółku. Zostaję tu, dopóki jestem w pełni skoncentrowana i mam kontrolę nad kółkiem, dopóki trzymam mocno pozycję. Mocny brzuch, mocne stopy nie mogą mi się ślizgać. Najlepsze jest to kółko, które ma ten bieżnik z P C V albo z gumy. Kółka z bieżnikiem dookoła kółka korkowym będą mniej stabilne, dlatego stare dobre koło które ma bieżnik z P C V, jest najlepsze, będzie najbardziej stabilne do nauki równowagi. Oczywiście będę używała podczas naszego kursu równowagi różnych kółek. Zobaczycie też mnie na kółkach korkowych. Jeżeli robicie tą pozycję malasanę na kółku równoważną pierwszy raz, kupcie stabilne, ciężkie koła z bieżnikiem z P C V przez internet i jedziemy z kursem, dosłownie. Jak już trzymacie dobrze równowagę, ustawcie sobie dłonie wygodnie dla Was. Skierujcie wzrok w jeden punkt. Możecie patrzeć na podłogę cały czas na początku, to będzie normalne dla zachowania równowagi, ale z czasem będziemy przenosić wzrok coraz bardziej przed siebie na ścianę. Tutaj mocno trenujemy czucie głębokie, równowagę, ale też koordynację, ponieważ rozkładacie obciążenie ciała równomiernie na lewą, na prawą stronę. Wyczuwacie drobne wahania, czyli przesuwanie się obciążenia i ciężaru ciała raz na prawą, raz na lewą. Co dobrze jest zrobić z naszą głową? Wyciszyć umysł jak do medytacji. Wyobraźcie sobie ten stan, kiedy potraficie zapatrzeć się w jeden punkt, siedząc długo w pracy, albo zapatrzyć się przez okno, jadąc autobusem. To jest taki bardzo fajny stan, podczas którego dosłownie nie myślicie o niczym, moi mili. Dlatego spróbujcie uzyskać taki stan podobny do medytacji teraz tu na kółku, wciągając brzuch. Cały czas pracujemy mięśniami dna miednicy, mięśniem poprzecznym brzucha. Jeżeli chodzi o mięśnie dna miednicy, to na wydechu wyobrażacie sobie, że zbliżacie do siebie dwa punkty na guzach kulszowych, na kościach pośladków. Zaciskamy cewkę moczową, jakbyśmy chcieli wstrzymać mocz. Jeżeli chodzi o mięsień poprzeczny brzucha, to z wdechem i na wydechu utrzymujemy takie napięcie lekkie pod naszym pępkiem, płaski dół brzucha, ale oddychacie. Wdech żebra na boki, brzuch zassany. I wydech, żebra zsuwają się do siebie. Oddech boczno-żebrowy, cały czas mocny brzuch, pępek do kręgosłupa, pracujemy nad równowagą, nad propriocepcją, czuciem głębokim, nad koncentracją. Próbujemy wyłączyć umysł. Stan podobny do medytacji, dosłownie. Co Wam polecam na początku? Na pewno asekurację drugiej osoby, na pewno stabilną matę, miękki materac z tyłu albo dwie ściany do podparcia po bokach. Nigdy nie róbcie tej pozycji na betonie, na kafelkach, na nierównym podłożu. Być może moja paleta nie jest tutaj dobrym pomysłem, ale mam już doświadczenie w tej pozycji i do celów tego małego naszego tutorialu dzisiaj występuję Wam na palecie. Wy tego nie róbcie. Wy sobie wybierzcie matę i poproście drugą osobę z tyłu stojącą asekurację. Męża, rodzica, siostrę, brata, kolegę czy koleżankę, żeby z tyłu stała. W razie czego możecie też użyć kanapy oraz ściany, co Wam pokażę na kursie. Będziemy po prostu odklejać pośladki i plecy od kanapy, od krzesełka, od czegoś, co jest wyżej i wychodzić do tej pozycji. To będzie ułatwienie na początku. Kiedy nie robimy równowagi na kółku? Kiedy mamy beznadziejny dzień, jeśli chodzi o naszą koncentrację, W czasie okresu albo przed nim lub tuż po nim, kiedy jesteście niewyspani, zmęczeni, kiedy czujecie, że to nie jest dobry dzień, omijajcie, bo wtedy się zwalicie z kółka na bank. Dosłownie. Więc robimy tą pozycję, jak mamy dobry dzień, możemy się skoncentrować, możemy wyłączyć umysł. Kiedy macie nawał różnych natłok, różnych zadań, też jak macie bardzo mocno rozedrgany umysł, gonitwę myśli, spróbujcie sobie zrobić tylko jogę relaksu, ale nie podchodźcie do tego ćwiczenia, bo ta asana, mocna, równoważna asana, malasana na kółku, równowaga na kółku, wymaga od nas pewnego poziomu spokoju w głowie, żebyśmy mogli się na niej skoncentrować i żebyśmy mogli bezpiecznie w niej pozostawać. Na początku pozostajecie sobie na kilka oddechów, <laughs> mogą być to trzy czy pięć oddechów, a stopniowo, tak jak ja, wydłużacie asanę. I robicie ją tylko wtedy, jak macie dobry dzień, kiedy możecie się skoncentrować, czujecie się naprawdę w porządku. I teraz tak, jak z niej wychodzimy? Kładziemy sobie dłonie między stopami i mocno odpychamy się od dłoni. Wciągacie brzuch, ciężar ciała równomiernie prawa, lewa strona. Mocno odpychacie się od dłoni, teraz od kółka, tak jak podczas bakasany. Wybieracie silniejszą nogę, odstawiacie ją na bok, nie tracąc równowagi. Druga noga na bok. Asany, które nam w tym pomogą. Przede wszystkim bakasana, pozycja żurawia albo kruka. Znamy już ją z poprzednich sesji jogi. Mocny brzuch, bakasana. Oczywiście, jeżeli bakasana Wam do końca też nie wychodzi, to balakakasana, czyli baby crow pose, pozycja dziecka żurawia na przedramionach. Tą pozycję wykonywałam już dla Was na poprzednich sesjach vinyasy. Tittibhasana, czyli nasza pozycja a świetlika, ale też Bhujapidasana, równowaga na ramionach. Kiedy przenosicie całe dłonie za pięty, odpychacie się od nich i unosicie sobie nogi. Te pozycje będą nam ćwiczyły równowagę, która przeniesiona z maty, teraz Bhujapidasana, pomoże nam wejść do pozycji na kółku. I Tittibhasana z prostymi nogami. Mogą być lekko ugięte. Te pozycje nam pomogą. Musicie też opanować klasyczną malasanę z całymi stopami na macie. Co nam jeszcze pomoże? Navasana i wszelkie jej warianty, kiedy musicie się utrzymać z prostymi plecami i z nogami w górze. Ubhaya Padangusthasana. Tutaj będziemy również dużo robić asan równoważnych na brzuch podczas naszego kursu równowagi. Oczywiście, moi mili, deseczki też wejdą do gry. Zobaczycie różne warianty z kółkiem, asan z kółkiem, kiedy będziecie wykonywać sporą ilość powtórzeń i na początku omijajcie asany, na które nie macie ochoty.
E, zdecydowanie pozostawajcie na przykład sobie dłużej w asanach, które Wam bardziej wychodzą, bo jeżeli Titibhasana czy Bhujapidasana, te asany w równowadze powodują u Was nacisk na nadgarstki i musicie je na trwałe wyeliminować z Waszej praktyki, to spokojnie sobie róbcie więcej nawasan, róbcie więcej deseczek. Nasza równowaga na kółku nie wyjdzie nam od razu. Moi mili, po prostu robiąc dużo pozycji równoważnych, w pewnym momencie Waszej praktyki poczujecie, że jesteście na to gotowi. Podążajcie za indywidualnym rozwojem Waszej praktyki i nie róbcie nic na siłę. Pewne pozycje jesteśmy w stanie zrobić dopiero po kilku latach, akceptujcie to. Być może nawet szybciej. Czasami mamy coś takiego, że po trzech miesiącach praktyki wejdziemy do danej pozycji, wykonujemy ją perfekcyjnie przez dwa trzy miesiące, a później nas na dwa lata odrzuci. Zaakceptujcie swoje ciała, zaakceptujcie praktykę jogi, podążajcie zawsze za sercem, umysłem oraz waszym czuciem głębokim. Jeżeli możecie się dobrze koncentrować, róbcie trudne sesje, a jeżeli czujecie, że macie spadek energii, potrzebujecie trochę więcej relaksu, pranajamy, róbcie spokojniejsze sesje jogi. Jeszcze raz dla Was równowaga na kółku. Dziś mamy tutorial do naszego warsztatu, naszego kursu pozycji równoważnych na kółku, podczas którego nauczymy się właśnie wchodzić gładko do tej pozycji, nauczymy się pozostawać w niej dłużej i opanujemy trudne pozycje równoważne. Zapraszam Was serdecznie, Ania z Black and White Yoga blogspot kropka com, czyli Outsider Yoga w czasach kowida. Indywidualne podejście do praktyki, czasami pod prąd. Wpadajcie na bloga, czekajcie na nasze warsztaty. Ruszają w połowie września. Namaste! Trzymajcie się, kochani.